Jesteśmy teraz przy zadaniu 11 w dziale drugim. Zaprezentuję Wam teraz totalną klasykę gatunku. Coś, co każdy człowiek musi wiedzieć, nie tylko w klasie maturalnej, ale już dużo, dużo wcześniej. To jest po prostu podstawa podstaw, punkt wyjściowy do wszelkich dalszych obliczeń, jeżeli chodzi o szerokość geograficzną, czy też wysokość Słońca nad horyzontem. No i uwaga, polecenie jest takie. Oblicz wysokość górowania Słońca nad horyzontem Warszawy w dniach 22 czerwca i 22 grudnia. No więc słuchajcie, interesuje nas w tym momencie oczywiście szerokość geograficzna, z tego będziemy korzystać. Mamy dwie opcje. Wiemy, że jesteśmy na półkuli północnej, wobec czego kiedy mamy 22 grudnia, no to korzystamy ze wzoru 90 stopni odjąć szerokość geograficzna plus 23, 26, czyli po prostu odejmujemy 52 stopnie, dodajemy wartość deklinacji, no i wychodzi nam 61, 26. Tak to wygląda w czerwcu. Jeżeli mamy grudzień, no to wówczas wiemy, że Słońce góruje w zenicie nad zwrotnikiem Koziorożca, czyli dalej od nas, czyli my tą deklinację tutaj musimy odjąć. Podstawiamy do wzoru, wyliczamy i wychodzi nam 14 stopni 34 minuty, więc sprawa jest prosta. Ładnie trzeba to zapisać w odpowiedzi, nie zapomnieć o tym. Tak, czyli w dniu 22 czerwca wysokość Słońca nad horyzontem Warszawy to 61 stopni 26 minut, natomiast 22 grudnia jest to 14 stopni 34 minuty. Więc tak jak wspomniałam na samym początku, jest to podstawa podstaw i musimy wiedzieć, kiedy jaki wzór zastosować.